Co dzieje się w sytuacji, kiedy chcesz polecieć na Islandię, masz zakupiony bilet, ale ze względu na warunki atmosferyczne lot jest bardzo długo opóźniony, a prawdopodobnie będzie odwołany. Jeśli lecisz na Islandię, zwłaszcza zimą, no to musisz być gotowy na tego typu atrakcje. Dla porządku dodam, że lot miał być o szesnastej, ja jakoś około godziny dwunastej dowiedziałem się, że jest przełożony na dziewiętnastą dwadzieścia. I czekam co dalej. A w tej chwili jest osiemnasta trzydzieści. W tej chwili opóźnienie to trzy i pół godziny, ale wszystkie loty inne tego dnia do Keflaviku z różnych stron świata są odwołane, więc spodziewam się, że odwołają i ten z Keflaviku. Zobaczymy, jak WizzAir o mnie zadba. Jak na razie dostałem lunchbox w takim pięknym opakowaniu. To jest chyba ten box. Zobaczcie, co w środku. No powiem wam, że poszaleli, bo są ciasteczka, jest rogalik, jest woda, która się przepięknie nazywa. Kuracjusz Beskidzki prawdopodobnie wróżą mi, iż będę potrzebował kuracji po tej nocy. O osiemnastej czterdzieści odwołano lot. Idę do jakiegoś biura zobaczyć, co się da zrobić w kwestii przebukowania biletu do, na lot z Warszawy, bo z Katowic miałem lecieć. No i zobaczę, czy, czy będzie hotel. Tak się ładnie nazywa to biuro. L S Airport Services. Pięknie. Ze trzydzieści osób przede mną,
Teraz nie wiem właśnie, co, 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 czy, co, co powiedzą, co przestawią.
a za mną to już
Czy za parę godzin, czy za parę dni, czy no nie wiem.
bez limitu.
Numer rejsu W sześć jeden jeden sześć siedem jest odwołany. Pasażerów prosimy o kontakt z biurem sprzedaży biletów celem zmiany rezerwacji na najbliższe możliwe połączenie.
To tu. Sytuacja dla mnie jest dosyć wyjątkowa, bo jutro z Warszawy ma przylecieć moja grupa, z którą mam zwiedzać, więc jak się nie uda mi dolecieć przynajmniej równo z nimi, no to, to już dla mnie będzie poważny problem. Więc zobaczymy, jak się WizzAir zachowa. Wyszedł ktoś uroczy, reprezentant, w sumie nawet nie wiem kogo, ale wypowiadał się w imieniu Wizzaira i nadał do nas komunikat tak: jeżeli ktoś chce zwrot pieniędzy, to nie musi stać w kolejce do biura i otrzyma pieniądze, nie ma problemu. Natomiast jeżeli ktoś chce przebukować sobie bilet na inny lot, no to musi stać w kolejce i można to załatwić wyłącznie w biurze. Jakże ja się zdziwiłem, jak w pewnym momencie wszedłem na aplikację i zobaczyłem, że jednak przez aplikację można sobie przebukowywać lot na, na inny. Kiedy wszedłem do biura, okazało się, że najbliższy lot bezpośredni Wizzaira z Polski, którym mogę polecieć, jest siódmego lutego. A ja załatwiałem sprawę trzydziestego pierwszego stycznia. Moja grupa miała przylecieć na Islandię pierwszego lutego. Czyli mogłem otrzymać trzysta złotych zwrotu za bilet i martwić się dalej, jak dolecieć na Islandię.
Albo skorzystać z ich łaskawości i lecieć siódmego lutego, przebukowując jak gdyby wszystko na tym bilecie, który, który zakupiłem. Każde z tych rozwiązań dla mnie jest katastrofą, no bo turyści na mnie czekają, a właściwie będą czekać dzisiaj w nocy. Znalazłem dosyć ciekawe rozwiązanie, bo rzeczywiście lotów nie było można kupić na termin wcześniejszy niż siódmego lutego, ale znalazłem połączenie z Rzeszowa, z Jasionki, przez Mediolan. Będę miał dwie i pół godziny na przesiadkę w Mediolanie, ósma pięćdziesiąt rano wylot z Rzeszowa i w Keflaviku jestem około siedemnastej, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, bo sztorm ciągle trwa. Dodam jeszcze, że oba loty z Rzeszowa do Mediolanu i z Mediolanu do Keflaviku są Wizzairem. Teraz pytanie, jak zachowa się Wizzair. Żeby dostać się na ten lot, musiałem wykonać kilka rzeczy. Przede wszystkim wynająć auto, które wziąłem z lotniska w Katowicach. Przyjechałem na noc do Rzeszowa, no i rano zostawiłem na rzeszowskim lotnisku auto. Po drodze w McDonald'sie zjadłem fantastyczną kolację. No i musiałem zapłacić za nocleg. Czy jestem wkurzony na Wizzaira? Jestem wręcz wściekły na tą uroczą linię lotniczą w tej chwili. Dlaczego? Dlatego, że oni grali tymi samymi kartami, co wszystkie inne linie lotnicze z całego świata, które miały odwagę odwołać lot. Wizzair tego nie zrobił, do końca przeciągał sprawę tego, czy polecimy, czy nie polecimy. Przełożyli o trzy i pół godziny, a potem lot odwołali jako jedyni na świecie. Tak się zachowali. Wszyscy inni powiedzieli, że odwołują lot, no i jak gdyby rozpoczęły się działania zgodne z procedurami danych linii lotniczych na tego typu ewentualności. A co zrobiła Landrynka? Poprzeciągali wszystko, nie dali żadnej informacji na temat tego, jak może wyglądać procedura, tylko te ogólniki, że idź do biura i tylko w biurze możesz to załatwić, co potem okazało się bzdurą zupełną, albo yy, oddamy ci pieniądze. A w moim przypadku, kiedy wpadłem na to, że mogę lecieć właśnie tak przez Mediolan, no to powiedzieli mi, że w biurze oczywiście państwo, że oni właściwie to nie są Wizzairem, więc tylko mogą przekazywać informacje, które dostają sami od Wizzaira. Natomiast powiedzieli mi, że być może oddadzą mi pieniądze. Nie wiadomo co z noclegiem, nie wiadomo co ze środkiem transportu, nie wiadomo co z biletami, nic nie wiadomo. I o to mam po prostu duży żal.
Dajcie znać, jakie jest wasze wyobrażenie na temat sprawy, jak zachowa się WizzAir, jak powinien się zachować. I podpowiedzcie proszę, jakie kroki ja mogę tutaj podjąć. Nie interesuje mnie oczywiście zwrot tych trzystu złotych za bilet na lot, który się nie odbył, bo dla mnie to jest masa komplikacji dalej, a koszty w tej chwili to jest około no, dwóch, dwóch i pół tysiąca złotych, na co składają się nowe bilety, nowe bagaże, yy, samochód, paliwo, nocleg, jakaś kolacja. To wszystko. Żeby była jasność, wziąłem najtańsze auto, nocleg nie był yy, drogi, kolacja była w McDonald'sie. Nic, yy, że tak powiem, czym bym nadwyrężył w tym momencie budżet, jeżeli linia lotnicza powinna takie rzeczy fundować, no to tutaj się zachowałem bardzo ekonomicznie. Dajcie znać w komentarzu, może powstanie z tego coś ciekawego, co innym osobom, które będą w podobnej sytuacji, ułatwi nieco życie. Trzymajcie się i będę dawał znać, co z tego wyniknęło.